Mam takie ciekawe zadanko. W zależności od parametru m podaj liczbę rozwiązań takiego właśnie równania. Zadanie jest na poziomie szkoły średniej, także każdy może spróbować własnych sił, a ja już przechodzę do rozwiązania. To od czego należy zacząć, to to, że <laughs> należy zobaczyć, gdzie to m w ogóle jest. No m jest tylko w jednym miejscu, tu w argumencie tego logarytmu. No i oczywiście musimy też pamiętać o tym, że logarytm ma sens tylko z argumentu dodatniego, przynajmniej ten logarytm w zbiorze liczb rzeczywistych. A jest to szkoła średnia, więc w takim zbiorze się obracamy. A zatem dwa x minus m musi być większe od zera zgodnie z definicją logarytmu. Czyli mamy takie pierwsze założenie, z którego może za wiele na razie nie wynika i prawdopodobnie do tego jeszcze tutaj powrócimy. Także dajemy to w ramkę, żeby o tym pamiętać i wykrzyknik. Co dalej? No dalej przekształcamy nasze równanie do postaci takiej. Mianowicie cztery do potęgi to, co jest z lewej strony, logarytm czwórkowy, czy tam o podstawie czterech, z dwa do x minus m, a z prawej strony mamy cztery do x. Dlaczego tak? No w myśl prostej zasady, jeżeli cztery równa się cztery, a równa się jest to <laughs> prawda oczywista, to również cztery do jakiejkolwiek potęgi, na przykład ósmej, też będzie sobie równe. cztery do ósmej jest w końcu równe cztery do ósmej. Oczywiście to osiem może być inaczej zapisane, jak na przykład cztery plus trzy plus jeden. W dalszym ciągu, rzecz jasna, osiem i cztery plus trzy plus jeden to jest to samo, więc i ta lewa i prawa strona jest tym samym, to jest prawda zawsze. No właśnie, więc w myśl tego mogliśmy napisać, że cztery do potęgi tego, co znajduje się z lewej strony tej równości, jest równe temu, co cztery do potęgi tego, co znajduje się z prawej strony tej równości. No bo równość mówi, że to ma być równe. No, szukamy takich x-ów czy tam m-ów, żeby to było równe. No taki jest wymóg równania, że to ma być równe. Więc skoro jest to równe, no to cztery do czegoś, do tej wartości jest tym samym, co cztery do tej samej wartości, tylko inaczej zapisane, no bo to jest równe. Świetnie. No i co dalej? No teraz to, że tą czwórkę jako podstawę nie na darmo tak właśnie wybrałem, bo cztery z tym logarytmem o podstawie czterech nam się tu właśnie ładnie uprości. Zostanie nam dwa do x minus m równa się cztery do x. I w ten oto sposób mamy właśnie ładne równanie wykładnicze, klasyczne. I dlaczego się to tak uprościło? Ano dlatego, że no, zgodnie z definicją logarytmu, logarytm o podstawie a z b to jest taka liczba c, że, tak mówi definicja, że ta liczba c to jest taka liczba, że a podniesiona do potęgi c jest równa dokładnie b. Czyli przykładowo, jeżeli mamy logarytm o podstawie dziesięć ze stu, To jaka liczba musi być wstawiona do, jako wykładnik dziesiątki, aby dać stówę? No dwa. Tak, dwa, bo dziesięć do drugiej to jest stuwa. Super. A zatem, skoro tak, no to cztery do potęgi logarytm o podstawie czterech z czegokolwiek, niech będzie to b, jest równe czemu? No, skoro logarytm o podstawie czterech z b to jest taka liczba, że cztery podniesione do tej właśnie liczby jest b, no to ta właśnie liczba jest tu w wykładniku liczby cztery, więc cztery do tej liczby, którą jest taka <laughs> liczba, że cztery podniesione właśnie do tej liczby daje b, więc w efekcie jest to po prostu b. Jeszcze raz. Czyli mamy logarytm o podstawie czterech z b, to razem jest taka liczba, taka liczba c, że cztery podniesione do c da właśnie b. Więc skoro to jest c i tu jest cztery, no to mamy właśnie cztery do c. No to przed chwilą właśnie powiedzieliśmy, że to c jest tak dobrane, żeby tu wyszło b. Więc to w efekcie daje nam b. Dlatego nam się to tutaj ładnie uprościło. Co dalej? No rzecz jasna, cztery do potęgi x. No to cztery inaczej to jest dwa do kwadratu. To zamiast czwórki mamy dwa do kwadratu i do x. No, zgodnie z własnością, że potęga potęgi, ten nawias jest ważny, bo jakby nie było tego nawiasu, to byłoby dwa do x i dopiero ten wynik jako potęga tej dwójki. Ten nawias jest ważny, bo wymusza, że najpierw to dwa podnoszę do drugiej, dopiero ten wynik do x. No i jest właśnie taka własność, że wykładnik wykładnika się ze sobą mnoży. A zatem mamy dwa do potęgi dwa x. Świetnie. Co też inaczej można by jeszcze napisać, że to jest dwa do x razy dwa do x. Zgodnie z własnością, że jeżeli mamy tą samą podstawę i mnożenie, no to wykładniki się ze sobą dodają, czyli x plus x to są dwa takie x. Mamy to. Czyli jeszcze inaczej mówiąc, to jest dwa do x do kwadratu. No bo dwa do x, bo do kwadratu znaczy co? Weź to coś i pomnóż tym samym czymś. No to tu właśnie tak jest zapisane. Super. A zatem wracamy tutaj. dwa do x minus m równa się dwa do potęgi x i potem jeszcze do kwadratu. No i w ten oto sposób możemy wykonać podstawienie, że za dwa do x wstawiamy jakąś zmienną pomocniczą t, przy czym od razu też widzimy, że to jest funkcja wykładnicza, a funkcja wykładnicza, jak dobrze pamiętamy obrazek, jest, ma wartości tylko dodatnie, więc to t jest dodatnie. I o tym też musimy pamiętać, że t jest tutaj dodatnie, damy sobie wykrzyknik.
No dobra, czyli tak, co do tej pory mamy? Mamy założenie, że to, jeszcze pewnie do tego wrócimy, że t jest większe od zera i dopiero w tych okolicznościach możemy liczyć to dalej. A zatem t minus m, czyli mamy już na <laughs> rachunku dwa założenia. T kwadrat. A zatem przerzucamy wszystko na jedną stronę. Ja przerzucę wszystko na prawo, zmieniając znak, rzecz jasna, ale zapiszę po lewej stronie. Równa się zero. Co wówczas? No liczymy deltę, czyli to jest jeden plus i plus i minus to minus cztery razy to jeden i m, czyli m. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z jeden minus cztery m. Przy czym to jeden minus cztery m musi być dodatnie, bo tylko wtedy takie pierwiastki możemy policzyć. Mają sens. Pamiętajmy, że obracamy się w zbiorze liczb rzeczywistych. Zatem tutaj mamy zastrzeżenie kolejne, że jeden minus cztery m musi być większe od zera. Musi być większe od zera. No ewentualnie równe zero, no bo dla delty równej zero też jest tam jedno rozwiązanie. Co stąd wynika? No wynika tyle, że jeżeli przerzucimy to cztery m na drugą stronę i podzielimy przez cztery, to wyjdzie nam jedna czwarta większa bądź równa od m. A zatem w takich okolicznościach możemy kontynuować nasze rachunki dalej. W takich okolicznościach możemy kontynuować, czyli mamy już trzecie założenie na, na koncie, na naszym rachunku. Co dalej? No, mamy dwie możliwości. T równa się ile? Minus b, czyli jeden, plus lub minus, dwie opcje. Ten pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z jeden minus cztery m, no i dzielone przez dwukrotność tego współczynnika, tam jest jedynka, więc przez dwa. Dobra, czyli mamy rozwiązania, ale teraz musimy pospłacać <laughs> nasze założenie. Pierwsze mówi tyle, że t musi być mm, dodatnie. T musi być dodatnie. A zatem wynika stąd tyle, że jeden przez plus bądź minus pierwiastek z jeden minus cztery m przez dwa musi być większe od zera. Kiedy to może mieć miejsce? Oczywiście takie równanie można przemnożyć, przepraszam, <laughs> nierówność można przemnożyć przez dwa. Czyli jeden plus minus pierwiastek z jeden minus cztery m jest większe od zera. Co dalej? Teraz może, żeby było łatwiej, to popatrzmy tak. Ja napiszę oddzielnie. jeden plus pierwiastek z jeden minus cztery m ma być większe od zera. Zauważmy, że to jest zawsze spełnione, bo wartość pierwiastka jest dodatnia lub ewentualnie równa zero. Po dodaniu jedynki na pewno to razem będzie większe od zera. Czyli to jest zawsze spełnione, obojętnie jakie by to m nie było.
Oczywiście w ramach tego, co mamy z tych wszystkich założeń wcześniejszych. To w ramach tych założeń, które już pe- pewne ograniczenia narzucają, to w, w ramach tych założeń m może być byle jakie, dowolne. A zatem spełnione zawsze. Druga opcja. jeden minus pierwiastek z jeden minus cztery m większe od zera. W tym wypadku, co my możemy tutaj powiedzieć? No zauważmy, że to nie zawsze byłaby prawda, bo jeżeli m byłoby powiedzmy minus sto, to tu nam powstaje czterysta jeden, to jest jakieś powyżej dwudziestu, czyli wyszłaby liczba ujemna, która no, nie byłaby spełniała tej nierówności. A zatem trzeba to rozpatrzyć. No i pamiętajmy, że to t w ogóle mogło zaistnieć w okolicznościach takich, że jeden minus cztery m jest większe bądź równe od zera. Czyli to m nie może być tam yy, dowolnie duże, czy dowolnie małe, tylko już mamy pewne zastrzeżenie, że musi być większe od jednej czwartej. Przepraszam, mniejsze od jednej czwartej. M mniejsze od jednej czwartej. Lub równe jedna czwarta. Dobrze, no to tak. Skoro mamy powiedzieć, kiedy to jest większe od zera, to zastanówmy się, kiedy jest równe zero. Czyli tą, ten próg znajdźmy, to miejsce przejścia równe zero. No to tak, no to przerzućmy tą jedynkę na prawo. Albo pierwiastek, obojętnie. No, przerzucę pierwiastek. I teraz możemy to podnieść do kwadratu obustronnie. Czyli jeden, a tutaj będzie jeden minus cztery m. Jedynki się skrócą, wychodzi na to, że m wówczas musi być równe zero. Ale a zatem tym miejscem przejścia, kiedy ta wartość tu po lewej stronie może być dodatnia bądź ujemna, miejscem granicznym jest dla wartości m równego zero. A zatem zaznaczamy na osi m równe zero. No i teraz się zastanawiamy, czy to wygląda w przybliżeniu jakoś tak, czy może odwrotnie. Z dodatnich przechodzi w ujemne. Innej możliwości nie ma, ponieważ podczas tego rozpatrywania, gdzie jest to miejsce przejścia, wyszło nam dokładnie tylko jedno, czyli to musi przechodzić tylko w tym miejscu. Nie może być tak, że ta funkcja, która tu jest po lewej stronie, byłaby na przykład czymś takim, bo byłyby wtedy więcej tych przejść i one by tutaj się ujawniły, a się nie ujawniły. Więc są tylko dwie możliwości. Więc wystarczy się zastanowić, co się dzieje, gdy m będzie większe od zera. Oczywiście trzymając się tego, że nie może przekroczyć jednej czwartej, czyli na przykład weźmy jedną ósmą i zobaczmy, jaka będzie wartość, czy dodatnia, czy ujemna. No więc m równe jedna ósma, co stąd wynika? No wynika stąd, że wówczas jeden minus pierwiastek z jeden minus cztery m to się równa. To się równa czemu? No jedna ósma razy cztery to jest minus, z tym minusem minus jedna druga, odjąć jedynka, czyli jedna druga pod tym pierwiastkiem. Dobrze. Pierwiastek z jednej drugiej to inaczej jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Mnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z dwóch. Dobrze, to jest odejmowane od jedynki. Wspólny mianownik dajmy dwójkę. Czyli dwa przez dwa to też jeden. A zatem wychodzi nam z tego co? Że to jest dwa odjąć dwa odjąć pierwiastek z dwóch przez dwa. Czy to jest dodatnie, czy ujemne? No pierwiastek z dwóch to jest w okolicach jeden przecinek cztery, tam trochę więcej niż jeden przecinek cztery, ale mniej niż jeden i pół. W każdym razie na pewno mniej niż dwa. Więc to razem będzie dodatnie. Tam jeden z hakiem, a może no nie jeden z hakiem, tam zero przecinek coś, ale dodatnie. Po dzieleniu przez dwa nie ma znaczenia, dalej będzie dodatnie, czyli to jest dodatnie. Co zatem pokazaliśmy? Pokazaliśmy, że dla m równego jedna ósma, która jest, znajduje się z prawej strony od tego zera, wartość tej funkcji tutaj w tym prostokącie będzie dodatnia. Czyli nasza funkcja, ta o tutaj, f od x, f od x, wygląda w przybliżeniu jakoś tak. To jest szkic. No dobra, to widać, że ta funkcja będzie mieć wartości dodatnie tylko właśnie dla m-ów większych od zera, a jednocześnie mniejszych od jednej czwartej. Czyli podsumowując, co my w ogóle tu robiliśmy? Znaleźliśmy t. Zastanawiamy się, czy to t jest dodatnie, czy ujemne. Jedno z rozwiązań tego t wyszło nam, że jest zawsze dodatnie, a drugie wyszło nam, że będzie dodatnie, ale tylko gdy m należy od zera, od zera, od zera do jednej czwartej. Do jednej czwartej. Oczywiście pozostaje kwestia zastanowienia się, co się dzieje dla m równego jedna czwarta i co się dzieje dla m równego zero. No dobra, no to co się dzieje? Jak m jest równe zero, to co wtedy? Wtedy mamy pierwiastek z jedynki. Jak mamy pierwiastek z jedynki, to tu nam wyjdzie, no tu nam wyjdzie jedno rozwiązanie T jeden, a drugie T dwa wyjdzie nam też jakieś, bo dla zera mm, No wyjdzie nam t równe zero. Ale wiemy, że t nie może być zerem, bo wtedy nie ma nie znajdziemy takiego x, a my tak de facto szukamy rozwiązania od x. Czyli dla m równego zero nie ma rozwiązania, jeżeli chodzi o te dwa, jest tylko tutaj. Dobrze. Dla m równego jedna czwarta podobnie znajdziemy tutaj dodatnie rozwiązanie i tu, i tu będzie dodatnie. Dobra, to za chwilę będziemy robić. I teraz co jeszcze musimy tutaj uwzględnić? Czyli tak, to uwzględniliśmy, to też trzymamy, już uwzględniliśmy, tutaj rozpatrzyliśmy. Jeszcze jakie było założenie? Tu, że dwa x minus m ma być większe od zera. No to co stąd wynika? dwa x podstawiliśmy t, czyli wynika stąd i stąd, że nasze t minus m musi być większe od zera. Dobra. Musi być większe od zera. Co jeszcze wiemy? Wiemy, ile to t wynosi. T wynosi tyle. A zatem, krótko mówiąc, mamy tak. jeden plus minus pierwiastek z jeden minus cztery m przez dwa minus m ma być większe od zera. Jakie tutaj będziemy mieć ograniczenia? No, przemnóżmy przez dwa, czyli tak, jeden plus minus pierwiastek z jeden minus cztery m odjąć dwa m jest większe od zera. Mhm. Co dalej? No teraz musimy się zastanowić, kiedy to, czy są jakieś te punkty przejścia, dla których ta tu funkcja jakaś tam g od m będzie dodatnia bądź ujemna. Dokładniej mówiąc, kiedy będzie równa zero. No bo funkcja rzecz jasna jest ciągła, więc on musi jakoś tam w płynny sposób przejść przez tą granicę na wysokości zera, na wysokości osi. Yy, tu na marginesie nie f od x, tylko f od jakiegoś tam m. No bo to funkcja m, a tu była rozpatrywana. Tu jakaś funkcja g od m. Dobra, no to zastanówmy się, kiedy to może być równe zero. Kiedy to może być równe zero? Co stąd wynika? Przerzućmy wszystko, co nie jest pierwiastkiem, na drugą stronę. I tu mamy tak, dwa m minus jeden. No to możemy w tym momencie podnieść równanie obustronnie do kwadratu. Tu będzie jeden minus cztery m, plus bądź minus nie ma znaczenia, bo obojętnie czy to jest plus czy minus, jak to wezmę do kwadratu, to ten znak i tak przejdzie w plus. No bo podnoszę do kwadratu. Z drugiej strony natomiast mamy cztery m kwadrat, odjąć to i to i dwa, czyli cztery m plus jeden. No wzór skróconego mnożenia a plus b do kwadratu.
Się kłania. Co dalej? No to nam się skraca, to nam się skraca, wychodzi na to, że zero równa się cztery m kwadrat, czyli że m równa się zero. Zatem miejscem przejścia, kiedy ta funkcja może być dodatnia bądź ujemna, jest wtedy, kiedy m jest równe zero. zero. Kiedy m jest równe zero. No dobra, no to zastanówmy się, kiedy to jest dodatnie, a kiedy to jest ujemne. Czy dla m-ów dodatnich będzie dodatnie, czy dla m-ów ujemnych będzie ujemne? No więc tak, jeżeli m byłoby równe powiedzmy, powiedzmy, trzymamy się tego, powiedzmy tą właśnie jedną ósmą, to co wtedy? No dla m równego jedna ósma, co tu się będzie działo? To mamy tak, w zasadzie mogę patrzeć, nie muszę patrzeć na to, mogę patrzeć na to. No bo tu przemnożenie przez dwa nic nie zmienia. Porównujemy z zerem, co jest istotne, więc to mogę patrzeć na to. Co wtedy? No wtedy mamy tak, jeden plus bądź minus, pierwiastek, tu wstawiamy za m jedną ósmą, czyli mamy minus jedna druga, czyli pod pierwiastkiem jedna druga. jedna druga, teraz odjąć, dwa razy jedno ten, czyli jedna czwarta. I to, no właśnie, nie wiemy, czy będzie większe. Zastanówmy się, co tu z tego wyjdzie. Czyli tak, wspólny mianownik damy cztery, czyli jedynka to inaczej cztery przez cztery, plus bądź minus. jeden przez pierwiastek z dwóch to jest inaczej pierwiastek z dwóch przez dwa. Mnożymy licznik mianownik przez pierwiastek z dwóch. No i odjąć jedna czwarta. Dobra, idziemy dalej. Czyli tak, cztery plus bądź minus. Wspólny mianownik z czwórką to dwa będzie. I odjąć jeden. No i pytanie, czy to jest dodatnie, czy ujemne. To, czy to jest dodatnie, czy ujemne, zależy tylko od tego licznika. No bo jeżeli coś dodatniego podzielimy przez cztery, dalej będzie dodatnie, jak będzie coś ujemnego podzielimy przez cztery, dalej będzie ujemne, rzecz jasna. No to co my stąd widzimy? Widzimy tak, że to jest trzy plus bądź minus dwa pierwiastki z dwóch. No to pierwiastek z dwóch to jest w przybliżeniu jeden przecinek cztery z hakiem, tam coś dalej. W każdym razie mniej niż półtora. Skoro to jest mniej niż półtora, to dla półtora, dwa razy półtora byłoby trzy, czyli wyszłoby właśnie dokładnie zero. Ale skoro to jest mniej niż półtora, to znaczy, że to dwa razy to coś będzie mniej niż trzy. Tam dwa dziewięć czy tam dwa osiem, ileś tam w tych okolicach, ale nie trzy. W związku z czym trzy plus to coś przez cztery zawsze byłoby dodatnie. A w przypadku minusa trzy odjąć niepełne trzy, no to w dalszym wypadku będzie to dodatnie. A zatem tak czy siak jest to większe od zera. A zatem wychodzi na to, że nie mamy tutaj żadnych dodatkowych, mm, tak wygląda nasza ta funkcja, Ta tu, czy właściwie ta tu, obojętnie. Ona co do znaku mm, wygląda i wykres podobnie, kwestia tylko przeskalowania. Natomiast co do tego, co, czy dodatnie, czy ujemne, to wyglądają w zasadzie tak z tą <laughs> dokładnością tak samo. A zatem to założenie, które tu na początku się pojawiło, nie narzuca żadnych dodatkowych ograniczeń. Czyli w zasadzie to możemy cały ten etap zapomnieć o nim. Warto, ważne, że to przeanalizowaliśmy oczywiście, ale nie wprowadza to żadnych dodatkowych ograniczeń niż to, co tutaj do tej pory już rozpatrzyliśmy. No i w zasadzie etap na wnioski końcowe. Czyli tak, nie ma rozwiązania. Nie ma rozwiązania. Kiedy? Mówię o tym tu na początku równaniu. Kiedy nie ma rozwiązania? No więc tak, jeżeli t, nawet gdyby było dodatnie, a ta delta wyszłaby nam tutaj ujemna, no to nie ma rozwiązania, bo nie doliczymy się żadnego t. Czyli tak, dla m mniejszego, przepraszam, większego od jednej czwartej rozwiązania nie ma. M większy od jednej czwartej nie ma rozwiązania, bo nie będzie wtedy ani jednego t, ani drugiego, no bo nie policzymy tego pierwiastka z delty. Czyli nie ma żadnego rozwiązania. Co dalej? Dla m równego dokładnie jedna czwarta wyjdzie nam delta równa zero, co oznacza, że z tych dwóch t przejdzie to w jedno t podwójne. Czyli będzie jedno rozwiązanie. Jakie? No jakie? Dla m równego zero, czyli dla m równego jedna czwarta, przepraszam. Dla m równego jedna czwarta nasza delta wyjdzie zero. Delta wyjdzie zero, co wtedy się dzieje? Wtedy mamy jedno t, bo to, to da, te dwa rozwiązania zbiegają się w jedno, podwójne, ale to akurat nas nie obchodzi. I mamy jedno rozwiązanie, gdzie to t będzie jakie? No wtedy nasze t to jest jeden przez dwa tylko, no bo tu jest zero. Czyli t jest jedna druga. Skoro jedna druga, t będzie dodatnie, czyli istnieje rozwiązanie. Jedno rozwiązanie x. Ok, czyli jedno rozwiązanie.
Gdy m równe jedna czwarta. Dobrze, a zatem mamy już przeanalizowane wszystko dla m-ów większych od bądź równych jedna czwarta. Idziemy niżej. Co dalej? Gdy m byłoby w przedziale od zera do jedna czwarta, co wtedy? No dla m równego w przedziale od zera do jedna czwarta mamy dwa różne t, które oba są rzecz jasna dodatnie. Oba są dodatnie wtedy. Skoro dwa t są dodatnie, no to też będziemy mieć dwa rozwiązania na x. Czyli dwa rozwiązania m należący do przedziału od zera do jedna czwarta. Dobra, co jeszcze? Co jeszcze? No teraz zobaczmy, co jest dla m równego zero. Dla m równego zero będziemy mieć jedno rozwiązanie. Jedno t dodatnie, a drugie t równe zero. Ale dla t równego zero nie istnieje x. dwa x równe zero nie istnieje takie x. Czyli byłoby tylko jedno rozwiązanie. Czyli jedno rozwiązanie m równe zero. E równe zero. No to teraz co się dzieje dla m mniejszych od zera? Dla m mniejszych od zera tu to t nie istnieje. Nie istnieje, to znaczy jest ujemne, inaczej mówiąc. I zostaje tylko jedno t. Jedno t oznacza jedno rozwiązanie, jeżeli chodzi o x. Czyli mamy jedno rozwiązanie dla m-ów mniejszych od zera. I to wszystko, bo to założenie niczego nie wniosło. To już uwzględniliśmy, to cały czas pilnowaliśmy i tu analizowaliśmy na bazie tego. Czyli końcowa odpowiedź to tak, nie ma rozwiązania, nie ma rozwiązania dla m należącego od jednej czwartej w nieskończoność. Jedno rozwiązanie dla m należącego do przedziału odkąd? Od minus nieskończoność do zera, włącznie z zerem, w sumie jeszcze z m równym jedna czwarta. I dwa rozwiązania dla m należącego do przedziału od zera do jednej czwartej. Koniec zadania.